Nie jest ani zwierzęciem, ani rośliną. Lider tej formy życia zajmuje obszar około 1200 boisk piłkarskich, co czyni go największym żywym organizmem na świecie. Jednocześnie nie możemy nawet zobaczyć większości z nich. Dla nas jest to fascynacja od dziesięcioleci. I co? Wiecie, o czym mowa? Mówimy o grzybach i ich niesamowitej różnorodności. Jaki inny organizm może rozmawiać z drzewami, a nawet służyć jako zrównoważony materiał budowlany? Pokaż nam fajniejsze stworzenie. Nie znajdziesz takiego. Poświęciliśmy się szczególnie smacznym i przede wszystkim zdrowym odmianom. Boczniakom królewskim, pieczarkom, boczniakom shiitake i portobello. Hej! Oczywiście nie mówimy o tych gumowych grzybach ze słoika. Mówimy o wysokiej jakości przyjemności dla każdego, od sprzedawców detalicznych po ekologiczne sklepy specjalistyczne. Jako firma rodzinna w drugim pokoleniu, a także jako zespół, każdego dnia dajemy z siebie wszystko, aby rozwijać i kształtować żywienie w zrównoważony sposób. Ten entuzjazm jest zauważalny na talerzu i znajduje odzwierciedlenie w jakości uznanych marek. Uprawiamy grzyby jadalne w 7 lokalizacjach w Niemczech i sprzedajemy je na terenie całego kraju. Wierzymy, że grzyby jadalne są zdrowe, smaczne i różnorodne. To produkt, który oferuje wiele możliwości na przyszłość. Chcemy podzielić się tym entuzjazmem z całym światem. Jesteśmy zafascynowani mikologią, nauką o grzybach i ich ogromnym potencjałem dla naszego przyszłego odżywiania i zrównoważonego stylu życia. Dla nas kultura grzyba to nie tylko uprawa grzybów, ale także opis holistycznego podejścia, z którym patrzymy na nasze produkty, nasze działania i nasz wpływ. Może to zabrzmieć nieco poważnie, ale tak, chcemy uczynić świat trochę lepszym. Z naszymi grzybami oczywiście. Mjko. Kultura grzybowa. Od miłośników grzybów dla miłośników grzybów. Nie traktujemy siebie zbyt poważnie, ale nasz zawód związany z uprawa grzybów już tak. Poznaj jedzenie przyszłości z nowej perspektywy. Odwiedź naszą stronę internetową i dowiedz się więcej o filozofii i produktach Mjko.